Od czwartkowych godzin porannych telefon alarmowy Straży Pożarnej dzwonił nieustannie. Mieszkańcy miasta i powiatu wzywali strażaków do wypompowywania wody z zalanych piwnic i usuwania powalonych drzew.
Interwencje związane z różnego podtopieniami, były to zalane piwnice, różnego rodzaju obiekty. Głównie do tego interweniowali i do tego jeździli strażacy, ale też trzeba dodać przy pomocy tych naszych nieszczęsnych tutaj wiatrów, które gdzieś też krążyły. Strażacy jeździli do połamanych gałęzi, drzew zwalonych. No, tych interwencji, mówię, stosunkowo było dużo.
Po południu zaczął bardzo szybko podnosić się poziom wody w potoku Kopanina. By nie dopuścić do podtopienia domu dziecka przy ulicy Wandy i kilku innych domów mieszkalnych, podjęto decyzję o przewiezieniu w ten rejon miasta worków z piaskiem.
Otrzymaliśmy sygnał po południu, że bardzo szybko przybiera poziom tej wody. Pojechałem tam na miejsce, widziałem faktycznie w ciągu godziny ta woda podniosła się o około metr. Stąd też decyzja o przygotowaniu worków z piachem. Tam jest dom dziecka bezpośrednio przy tej strudze. Te worki z piaskiem w ilości 1000 sztuk przyjechały na miejsce, no i obserwowaliśmy stan tej wody.
Stan wody był monitorowany na bieżąco. Około godziny 22 rzeczka wróciła do normalnego poziomu i zagrożenie minęło. Prognozy też są optymistyczne.
W tej chwili nie ma żadnych zagrożeń, również prognozy są takie, że te opady powinny już praktycznie zanikać do wieczora i w najbliższych dniach żadnych dużych opadów się nie spodziewamy.
Wygląda na to, że póki co deszczowy lipiec odpuścił. 85 interwencji w ciągu jednej doby to najwyższy wynik już od dłuższego czasu. Oby nie został szybko pobity.